Witam, witam na wspólnej herbacie z Agą, czyli ze mną. <laughs> I mam nadzieję, że ktoś z Was się pojawi na spotkaniu. Dajcie znać, czy jesteście, a ja sobie w tym czasie otworzę pytania, które były zadane. A ja czekam na Was. Chociaż możecie wysłać serduszko, kciuka, albo oczywiście napisać w komentarzu, przywitać się, jeżeli macie ochotę. Będzie mi miło. Naprawdę. Mam nadzieję też, że mnie słychać, bo widać chyba tak, bo widzę siebie sama, więc myślę, że widać. A jeszcze podłączę, słuchajcie, już wiem co. Muszę podłączyć internet, bo znaczy internet mam podłączony, ale kabel, aby tutaj wszystko ładnie szło. Już momencik. Podłączę tylko internet, szybciutko kabel. Bo wtedy jest zupełnie inna jakość. Okej. Słychać też. Iwona, Anna, witam Was, kochane dziewczyny. Cieszę się, cieszę się, że jesteście. Rozpocznijmy. Na dzisiejszym spotkaniu, herbacie, odpowiem na pytania Wasze i tak jak zwykle bardzo się cieszę za wszystkie pytania, więc zaraz na nie odpowiem, a później opowiem na koniec spotkania o tym, dlaczego podczas medytacji w jodze kundalini często jest jakiś punkt, na który skupiamy wzrok, czy to jest czubek nosa, czy broda, czy trzecie oko, czy czubek głowy, kiedy jakby właśnie skupiamy na tym wzrok, dlaczego tak jest, jak to działa na nas, czy to jest po prostu wymysł, czy to jest jakoś tak na nas działa. Także poczekajcie do końca spotkania, o tym opowiem na końcu. A teraz witam się z Wami wszystkimi, mam nadzieję, że macie herbatę, że pijecie ze mną herbatę. Zobaczmy pytania. Więc tak, pytanie pierwsze. Robię medytację około sześćdziesięciu dni na stres, ale dopiero od kilku dni wykonuję ją jedenaście minut. Wcześniej było różnie, raz trzy, raz pięć, raz siedem. Mam nadzieję, że jednak mogę to zaliczyć, iż udało mi się wykonać te sześćdziesiąt dni. Pozdrawiam. Więc oczywiście tak, medytację często rozpoczynamy z krócej, taką krótszą wersją, aby jakby do niej się przyzwyczaić, szczególnie dla osób początkujących. I w miarę czasu ją wydłużamy. I oczywiście to już zalicza się do wszystkich dni medytacji, czyli ja bym tutaj nie czekała, bo jestem przeciwniczką takiego czegoś, że cały czas czekamy, bo to, co robimy teraz, to nie jest dobre, wystarczająco dobre, więc zawsze czekamy na coś lepiej. Gdybyśmy tak to podchodzili do życia, to byśmy, słuchajcie, cały czas żyli w takim mniemaniu, że to, co robimy, to jeszcze nie jest dostatecznie dobre, ale jak już kiedyś dosiągnę ten cel, to będzie dobre.
Teraz tutaj jest to takie bardzo niejogiczne i przykre. I mam nadzieję, że, że na to zwrócicie uwagę. Często spotykam się z, taką, z takimi rzeczami. Na przykład kiedyś wiecie o tym, że praktykowałam jogę ashtangę, ashtangę jogę i tutaj spotykam się często z takimi opiniami z ludzi, którzy, dlatego że w ashtanga jodze jest tak, że dostajemy pozycję, jedną pozycję i później dopiero jakby możemy przejść dalej, kiedy dostaniemy następną pozycję i to jest tak jakby, oczywiście ja to rozumiem, to jest bardzo dobre też, dlatego że jakby nie robimy czegoś, na co nie jesteśmy gotowi, ale sprowadza się do, do tego, że czujemy się gorsi, że czujemy coś, że na przykład jest coś z nami nie tak, bo jeszcze nie dostaliśmy następnej pozycji. I spotykam się czasami z wami, z waszymi, bo ja spotykam się z takimi opiniami, właśnie, że czujecie się gorsi, dlatego że jeszcze wam nauczyciel nie dał tej pozycji i cały czas na nią czekacie i uważacie, że coś jest z wami nie tak i w ogóle, mm, no, że jesteście po prostu beznadziejni. To jest niedobre, bo po prostu ma, pamiętajcie o tym, że my mamy kochać siebie takimi, jakimi jesteśmy już teraz. Nie kiedy zgubimy dziesięć kilo, kiedy w końcu zgubię dziesięć kilo, to wtedy będę idealną osobą. Kiedy poznam mojego partnera, wymarzonego drugą moją połówkę, to wtedy będę spełniona i wtedy będę szczęśliwa i będę dopiero wtedy dobrą osobą. Kiedy urodzę dziecko, to wtedy będę kobietą dobrą. <laughs> Kiedy dostanę taki, taki awans, słuchajcie, kiedy rozpocznę medytację dwadzieścia dwie minuty, to wtedy dopiero nazwę się joginką. Nie. Od momentu, to jest bardzo ważne, od momentu, kiedy rozpoczynacie, już w ogóle macie chęć do tego, aby wykonywać jogę, aby praktykować jogę, aby medytować, to już się nazywamy joginami i już kochamy siebie za to. Joga to jest podróż, ja to mówię o tym, że jest podróż naszego życia i byłoby strasznie nudno i smutno, gdyby to miało wszystko się zrealizować w jeden dzień. Dlatego dajmy sobie czas, niech to trwa całe nasze życie. Czy musimy koniecznie powiedzieć do tej pozycji, czy musimy koniecznie już wykonywać medytację, która trwa dwie i pół godziny? Nie musimy. Dochodzimy do tego powoli. Pamiętacie, nie wiem, czasami jest takie było, takie krążyło, taki krążył cytat na Facebooku, pamiętam, chyba na Facebooku, że joga to nie jest to, aby dotykać palcami ziemi, czyli jak robimy na przykład skłon do przodu, tylko to, co my podczas tego doświadczamy. Czyli tu chodzi o to samo, czyli po prostu całe to przygotowanie, ten, mm, tak samo w ashtanga jodze, cieszmy się z tego, co robimy podczas, kiedy do tego dojdziemy. Gdyby to było wszystko takie łatwe i szybkie, to byśmy w ogóle nie cieszyli się z tego, po pierwsze. A po drugie, pamiętajcie, że joga to jest tylko taki symbol, praktyka jogi na macie to jest symbol do tego, jak mamy żyć w życiu. Czyli nie to, co pozycje one o nas świadczą, tylko jak my do nich podchodzimy. Ok, tutaj się troszeczkę <laughs> Dłużej rozgadałam ten temat, ale często się z tym spotykam. Nawet moja przyjaciółka wczoraj do mnie napisała właśnie z takim problemem. Mam nadzieję, że jest tutaj z nami i albo będzie to słuchała później, także ją pozdrawiam, ale właśnie nie przejmujmy się takimi rzeczami, kochajmy siebie takimi, jakie jesteśmy już teraz. Przecież my jesteśmy idealni, tacy jacy jesteśmy, nie dlatego, że mamy coś sobie zmienić, albo wykonywać konkretną pozycję, albo medytować dłużej. Drugie pytanie. Słuchajcie, będę musiała chyba zaraz okulary założyć, bo ja ostatnio bardzo, bardzo, bardzo lubię moje okulary w ogóle. <laughs> Słuchajcie, pytanie odnośnie medytacji wiosennej. Czy można ją robić trzy razy w tygodniu, yy, wykonywać na przykład dwadzieścia minut, dwanaście minut, a cztery razy dwadzieścia dwie minuty? Czy lepiej wykonywać regularnie dwanaście lub dwadzieścia dwie minuty? Więc tutaj znowuż o czas medytacji, tu bym się skupiła bardziej na tym, że owszem, możemy rozpocząć medytację krótszą wersję, ale kiedy jesteśmy już gotowi na następny krok, kiedy jesteśmy gotowi na to, żeby ją przedłużyć, to robimy już dłużej, czyli ja bym nie cofała się. Oczywiście są takie momenty, ja też mam takie momenty, kiedy na przykład cały czas praktykuję dwadzieścia dwie minuty, ale nie wiem, jednego dnia coś się dzieje, jestem chora, albo na przykład naprawdę mam tak napięty grafik, że w ogóle nie mam czasu, no to wtedy zrobię wyjątkowo trzy minuty po prostu, żeby tę medytację jakby odrobić, ale nie robi, nie, nie zakładałabym takiego, że mniej czy więcej, tak mi się wydaje. Chyba że, bo tutaj mi się wydaje, Iwona pytałaś o to i ja wiem też, że twoja sytuacja jest taka, że często masz dużo pracy, chyba że wiesz, że w tych dniach masz bardzo dużo napięty grafik i wiesz, że nie wiem, za każdym, w każdej wtorek i piątek masz naprawdę bardzo mało czasu, wtedy wykonujesz tylko trzy minuty, to tak, to jest okej. Mhm. Czy jest to możliwe, następne pytanie, czy jest to możliwe, że medytacja nie przyniosła efektów po czterdziestu dniach? Wręcz na trzy dni problem się pogorszył, a teraz działa za mocno. Co mam w takiej sytuacji robić? Medytować dalej do dziewięćdziesięciu dni? Przeczekać, aż się ustabilizuje, czy prze-, przerwać? Ja bym na pewno nie poleciła przerywania. Słuchajcie, te wszystkie dni, czterdzieści, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, oczywiście to są też, to nie jest tak jak wiecie, konkre-, kontrakt, który jest gdzieś zapisany i obiecany dla nas, to jest jakby troszeczkę symboliczne i jakby oczywiście to też działa fizjologicznie na nasz mózg, bo oczywiście przez ten czas coś się dzieje w naszym mózgu. Czasami taka sytuacja to jest takie wyzwanie, bo jakby taki sprawdzian dla ciebie, jak ty zareagujesz, jak będziesz, bo na przykład jest takie wyzwanie, że coś już się zmienia, ale twój umysł jeszcze ci przypomni i będzie pokazywał, że coś jednak jest nie tak, więc mi się wydaje, że to jest taka sytuacja. Ja bym na pewno nie przerwała, kontynuowała, nie przejmowała się tym. Oczywiście tutaj też jest trudno mi odpowiedzieć na to pytanie dokładnie, bo nie znam szczegółów, nie? Jakbym miała troszeczkę jak więcej szczegółów, to może byłoby mi łatwiej na to pytanie odpowiedzieć, ale nie przerywaj, nie poddajemy się. Pamiętajcie, czterdzieści dni medytacji to jest zmiana nawyku, dziewięćdziesiąt dni to już jesteśmy my tym nawykiem.
Tak? Czyli jakby dłużej, im dłużej robimy, tym lepiej. Następne pytanie. Odnośnie medytacji na stres i traumę z dzieciństwa, którą robiliśmy w naszym klubie Satnam. Zaczęłam od wczoraj i czy intencją może dotyczyć pozbywania się kłopotów z jelitami? Tak, oczywiście, dlatego że pamiętajcie, czasami mówiłam o tym, że problemy z jelitami to jest pierwsza czakra. Pierwsza czakra, nic innego jak różne problemy z dzieciństwa. Jelita to jest coś, co wyrzucamy, tak? Czyli tam się gromadzi nasze, nie wiem, ostatnie jedzenie, które już potem ma być wydalone i to jest taki też symbol naszego życia, żeby niektóre niepotrzebne rzeczy, to co organizm nie strawił, nie wykorzystał, to my to wydalamy. Czyli to samo, co nie, nie wykorzystujesz w swoim życiu, nie ma dla ciebie dobre, to odpuszczasz. Czyli jak najbardziej tutaj ma duże tutaj połączenie to. Także to może być twoją intencją. Pytanie dotyczące siódmej czakry. Jeżeli nie mam czasu na pełną kryję, czy mogę wykonywać tylko mantrę z tej części głównej kryi plus dodatkową medytację, czy ewentualnie lepiej wykonywać tylko dodatkową część? I tutaj oczywiście jest to związane dla osób, które są niewtajemniczone, tu jest kurs Podróż po czakrach, mój kurs online i tutaj któraś z naszych z uczestniczek napisała to pytanie na stronie głównej, chociaż my mamy specjalną naszą facebookową stronę, ale fajnie, że napisałaś tutaj, bo tutaj powiem to na głos, tak? Odpowiem. Więc, więc tutaj bym Tobie radziła znowuż, nie, żebyśmy, żeby, słuchajcie, joga też nie może stać się dla nas takim batem, który na tym mamy i czasami są okresy dni, kiedy nam jest dużo ciężej, nie mamy czasu albo coś i znowuż tutaj pewnie to jest z tym związane, z pracą, więc ja bym tutaj sobie Tobie poradziła coś takiego, abyś zrobiła sobie dodatkową część plus medytację, natomiast kryję, którą nie masz czasu wykonywać przez cały czas, odpuściła na jakiś czas, a kiedy będziesz miała na nią czas, może jakieś dni wakacji, kiedyś później, zawsze do niej możesz powrócić. Także rób dodatkową ćwiczenie na siódmą kryję i medytację na siódmej kryi. Pytanie dotyczące wiosennej medytacji, naszej medytacji wiosennej dla uczestników, też którzy biorą udział. Od trzech dni podczas jej praktyki same łzy mi lecą z oczu. Ciekawa jestem, jakiego rodzaju puszczają mi blokady. Medytacja nasza wiosenna jest to tutaj bardzo praca z, też z uwolnieniem jakichś smutków i złości, więc w ogóle się nie dziwię, że puszczają blokady i łzy, bo tutaj dużo takich sytuacji w naszym życiu się zdarzyło i może tak być, że po prostu to wszystko opuszcza, więc jak moim zdaniem dobry efekt, dobrze powinna się cieszyć z tego, że tak reaguje twój, twój system energetyczny i oczyszcza się, tak jak najbardziej.
Chciałam zapytać o mantry. Czy można je śpiewać, mimo że niezbyt dobrze to wychodzi, ich wymowa? I czy jeśli tak, to czy mimo to mają swoją moc? Tak, oczywiście. Jest jedyna tylko mantra, ta Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, którą bardzo ważna jest jej wymowa, ale w, nie wiem, czy wszyscy braliście udział w moim <laughs> wyzwaniu mantr, w, w, w zanurzeniu się w mantry, o tym bardzo często mówię i piszę o tej właśnie mantrze. Natomiast wszystkie inne mantry, nic się nie stanie, jeżeli wypowiadamy je inaczej. Oczywiście ich efekt jest wzmocniony, kiedy je wypowiadamy poprawnie. I tutaj oczywiście też praktyka czyni mistrza, czyli na początku, nie wiem, wychodzi nam ta mantra, ale w, prawie, w miarę praktyki coraz lepiej ją wymawiamy, więc ja bym tutaj się nie zrażała, tylko próbowała. I myślę, że tu jest to, to pytanie, no myślę, że to nie, nie pytasz się o twój śpiew, bo tutaj w ogóle bym się nie przejmowała, jak my śpiewamy mantry, czy jaki mamy głos i w ogóle, tylko po prostu bym je śpiewała z serca, tak? Także praktyka czyni mistrza, śpiewajcie mantry tak, jak wam wychodzą, oprócz tej mantry Ek Ong Kar Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Ong Kar, która bardzo ważna jest jej wymowa. W opisie naszego filmu live'a ja Wam dam tą mantrę, tą, którą mówię, o której mówię, że bardzo ważna jest jej wymowa. Czy można śpiewać mantry w każdym momencie dnia, na przykład przy gotowaniu i czy wtedy też mają swoją moc? Oczywiście, ja często puszczam sobie mantry podczas jakichś różnych czynności, kiedy mogę, na przykład też jak jadę samochodem, kiedy jadę samochodem, bo tutaj w Kopenhadze, w Danii ja nie mam samochodu, tylko jeżdżę rowerem <laughs> i wtedy też czasami śpiewam, chociaż pewnie się dziwią ludzie, którzy mnie mijają, bo mam swoje słuchawki i śpiewam mantry, ale jak najbardziej w samochodzie, jeżeli jesteście, czy gotujecie, czy cokolwiek robicie, to śpiewajcie mantry. Mają bardzo dużą moc. Czy można, a, czy, czy to możliwe, że zmniejszenie intensywności miesiączki, następne pytanie, przepraszam Was, następne pytanie. Czy to możliwe, że zmniejszenie intensywności miesiączki jest wynikiem otworzenia się drugiej czakry? Tutaj jest to pytanie trudne, dlatego że ja nie jestem oczywiście lekarzem. Przypominam Wam, że ja jestem nauczycielką jogi i takie różne sytuacje, nie możecie brać teraz mojego zdania jako, wiecie, ten po prostu alfa i omega, już wszystko wiem, bo nie. Dlatego tutaj oczywiście byłaby też bardzo ważna konsultacja z lekarzem i nie wiem, czy, intensywność miesiączki, nie wiem, czy kiedykolwiek też tutaj oczywiście może być sytuacja, kiedy miałaś bardzo mocne miesiączki i teraz one się zmniejszyły, czyli się uregulowały, czy naprawdę ich jest bardzo mała, więc tutaj bym na pewno skonsultowała to z lekarzem, kiedy jest taka możliwość. No na pewno moim zdaniem medytacja czy mantra nie może nigdy spowodować czegoś złego, więc tutaj się tego, tego bym się nie obawiała, że tutaj coś może Ci powodować źle. Raczej to tylko jest na u, u, uregulowanie. Także jeżeli Twój okres się uregulował i ma może jego, ma być taka płynność, że ma być mniejszy, mniejszy, mniej intensywny, no to tylko dobrze. Ale tutaj, jeżeli tutaj coś jakieś masz, jakiekolwiek wątpliwości, obawy, to oczywiście skonsultuj to z lekarzem, ale jedyną co powiem z punktu widzenia jogi, medytacja nie powoduje żadnych złych rzeczy, ale jedynie może uregulować na równowagę. I pytanie następne, ostatnie, tutaj widzę w tej kolejce. Widzę, że tutaj też jest pytanie, zaraz, zaraz zobaczę, Iwona, widzę, że piszesz w, w koment- tutaj na, na czacie, zaraz zobaczę Twoje pytania, ale ostatnie pytanie, które było zadane wcześniej. Medytacja wiosenna. Są przerwy w śpiewaniu mantry. Czy mamy śpiewać same dalej, czy śpiewać w głowie? Ja wiem, że podczas tej medytacji, oczywiście tutaj jest do uczestników medytacji wiosennej, robimy paluszkami, tak? I nagle jest moment, bo słuchajcie, nie, niestety jak robiłam tę medytację, wam, dla Was przygotowałam dłuższą i często tak jest, tak samo na zajęciach jogi, gdzie uczestniczę z, na innych jako, jako, jako uczennica, tak? Też jest czasami tak, że po prostu muzyka skończy się i musimy ją puszczać od początku jeszcze raz, no i wtedy po prostu nie jesteśmy w stanie, musimy po prostu to przeczekać, więc tutaj nie przejmujcie się, to jest dosłownie dwie trzy sekundy, to po prostu przeczekajcie i róbcie to razem z muzyką, chyba że wolisz nie słuchać w ogóle muzyki, tylko sobie po prostu śpiewasz sama mantrę, no bo ta mantra jest prosta akurat przy tej medytacji wiosennej, więc nie musisz mieć podkładu muzycznego i wtedy oczywiście robisz całym ciągiem, ale jeżeli taki jest podkład muzyczny i są te dwie sekundy przerwy między minutami, to jest po sześciu minutach następna jakby część, to te dwie sekundy, trzy sekundy nic się nie stanie, jeżeli je przez moment przeczekamy. Ok, to są Wasze pytania z tamtego tygodnia, a teraz tutaj widzę, że jeszcze Iwona pytałaś, czy można mantrę Ekonkar, na przykład kiedyś coś robię, czy powinnam być śpiewana z odpowiednią odprawą i szacunkiem? Tak, Ekonkar Satguru Prasad to jest mantra, która ma bardzo dużą moc, ona jest, zmienia negatywne myśli na pozytywne, ale też przy niej trzeba bardzo pozytywnie myśleć, czyli nie można się nastawiać źle. I ja bym tą mantrę zawsze rozpoczęła przede wszystkim Ong Namo Guru Dev Namo, czyli naszym takim zestrojeniem, plus Mangala mantrą Adgurej Name, Jugat Gurej Name, Sad Gurej Name, Siri Guru Dev Name, czyli taką ochronną mantrą. Także można wtedy tak robić. Iwona. To na tyle Wasze pytania. Jak macie jakiekolwiek jeszcze pytania, to oczywiście piszcie tutaj w komentarzu, a ja teraz Wam szybciutko jeszcze odpowiem na coś. Opowiem Wam, o tak jak obiecałam, o tym, dlaczego podczas medytacji czasami jest skupienie na różne punkty. Czyli często w opisach medytacji mówię o tym, że nie wiem, jak macie siedzieć, jak macie, jaką macie mieć mudrę czy mantrę, ale oprócz tego też jest wspomniany, gdzie kierować wzrok. I najczęściej jest to trzecie oko, czyli tu kierujemy wzrok, lub czubek nosa, lub środek tutaj czubek brody, lub czubek głowy, tak? To są takie punkty, na których skupiamy nasz wzrok. Oczywiście najczęściej oczy są wtedy zamknięte lub jedna dziesiąta otwarte. O jednej dziesiątej otwarte są wtedy, kiedy w medytacji bardzo ważne jest to, abyśmy cały czas byli troszeczkę obudzeni, żebyśmy nie wpadli w taki letarg, to wtedy jest to powiedziane, aby ta, ten, ten wzrok był, miał taką jedna dziesiąta był otwarty. Więc w takich wypadkach wtedy macie tak, jeżeli to nie jest powiedziane, to macie oczy zamknięte i skierowane na ten punkt. I teraz też w niektórych medytacjach nie ma tych punktów, no to wtedy nie musicie się przejmować, tylko macie po prostu oczy zamknięte. Także zawsze w medytacji wszystkie wskazówki, które dla Was będą powiedziane, to je słuchacie. Jeżeli nie ma żadnej wskazówki na temat oddechu lub gdzie skupić wzrok, to znaczy, że to jest obojętne. I teraz, co się dzieje i dlaczego są te różne punkty? Punkt. Rozpocznijmy od, rozpocznijmy od punktu tego trzeciego oka, czyli tutaj. Kiedy tutaj kierujemy wzrok, to my wtedy bardzo stymulujemy przysadkę mózgową. Przysadka mózgowa jest to organ, można powiedzieć, gruczoł dokrewny, tak mi się wydaje. Teraz, żebym Wam tutaj nie powiedziała głupoty. Jeszcze zaraz kliknę i sprawdzę. Ja wiecie, nie jestem lekarzem, no także ja tutaj też te rzeczy tutaj się cały czas szkolę. Idę. W każdym razie tutaj jest napisane, że to jest najmniejszy organ w naszym organizmie, który ma dosłownie kilka gramów. No dobrze, wracam do, do Was. <laughs> Więc tak, co się dzieje? Przysadka mózgowa, ona, ona jest nadal cały czas jakby badana. Ona cały czas jest wielką tajemnicą w naszym systemie medycyny zachodniej, bo we wschodniej medycynie o przysadce mózgowej dużo jest mówione, szczególnie w energetyczny sposób i jakby nie jest taką wielką tajemnicą, ale na zachodzie my zawsze musimy więcej po prostu badać i sprawdzać naukowo, zanim w coś uwierzymy. Więc przysadka mózgowa reguluje nasz cały system, cały nasz organizm. Wszystkie funkcje, które zachodzą w organizmie, właśnie one są tak jakby tam, stąd wychodzą. Czyli przysadka mózgowa reguluje cały nasz system hormonalny, jakby daje sygnały do różnych innych gruczołów dokrewnych, że mają wydzielać hormony i oczywiście wydzielanie hormonów ma wpływ na nasz organizm, czyli wszystkie, wszystkie reakcje, czyli nie wiem, nawet to, że masz miesiączkę, nawet to, że nie wiem, czujesz ciepło, głód, zimno, to wszystko regulowane jest właśnie w przysadce mózgowej. I dlatego tak bardzo ważna jest jej, jej sprawność i zdrowie przysadki mózgowej. I teraz oczywiście energetycznie, co się dzieje? Jest to szósta czakra, jest to nasza intuicja, czyli wtedy bardzo, czyli robiąc tutaj ten punkt, na nim się kierując, będziemy regulować nasz system hormonalny i też będziemy regulować i wzmacniać naszą intuicję. Co się dzieje, kiedy skupiamy się na Na, poczekajcie, zaraz mi się wszystko pomyli, na czubek nosa. Już wiem, na czubek nosa, kiedy my się skupiamy, to wtedy bardzo stymulujemy przednią płatę mózgu, tak chyba to się nazywa, przednia płata mózgu. I jest to, kontroluje wszystkie takie motoryczne rzeczy w naszym systemie, nasze zachowanie, naszą osobowość w ogóle. Także tutaj wtedy ma to wpływ na to. Na przykład też bardzo działa na różne rzeczy, które są w naszej podświadomości, jakieś, nie wiem, rzeczy, które są jeszcze z dzieciństwa, na pamięć. Właśnie, właśnie pracując z tym czubkiem nosa, wtedy bardzo stymulujemy przednią część mózgu. Następny punkt jest to środek brody. Tutaj bardzo się uspokajamy i też tak ochładzamy i wtedy mamy taki bardzo jasny wyraz tego na, na samych siebie, taką bardzo przejrzystość. I jeszcze jeden punkt, który często jest stymulowany, to jest czubek głowy, to wtedy stymulujemy szyszynkę, to jest inny gruczoł dokrewny, też bardzo ważny w naszym systemie. I on reguluje hormony, przede wszystkim serotoninę i melatoninę, czyli to jest hormony, które serotonina powoduje, jakby reguluje nasz układ nerwowy i że czujemy spokój i kiedy serotonina jest nie w równowadze, to czujemy złość i agresję. Natomiast w nocy serotonina się syntetyzuje i ona jakby się przetwarza w melatoninę, która znowuż jest naszym hormonem snu. Kiedy mamy odpowiednią ilość melatoniny, to to wtedy czujemy senność i nasz organizm przyzwyczaja się do spania. Dlatego tak ważne jest nieużywanie komputerów ani telefonów wieczorem, dlatego że wtedy nasz mózg nie dostaje jakby stymulu, stymulantów do tego, że melatonina nagle ma się syntezować z tej serotoniny. Oczywiście tutaj może ktoś z Was lepiej się na tym zna, także sprostujcie mnie, jeżeli mówię jakieś głupoty, ale myślę, że tak mniej więcej to jest, tak to funkcjonuje. Także wtedy właśnie regulujemy te hormony. Oprócz też, oprócz tego też hormony, które działają na nasz rozwój płciowy, czy na rozwój płciowy naszego organizmu. To właśnie tutaj jest szyszynka. No i oczywiście siódma czakra, tak? Energetycznie stymulujemy siódmą czakrę. To tyle. To tyle, jeżeli chodzi o punkty przy medytacji. O, tu widzę Wasze pytania, komentarze. Aga, czy mantry w Twoim sklepie to są te same, co wysłałaś nam w lutym na maja, maila? Chodzi mi o to, czy w Twoim sklepie masz zapisane, jak się wymawia. Nie, to jest dokładnie to samo dla osób, które po prostu nie zdążyły się zapisać albo które chcą mieć wszystko w jednym, bo to jest taki e-book zrobiony z tych maili. Także to nie jest tak, że to są te tylko maile złożone, tylko one są zrobione jako e-book. Także można sobie je zakupić, jeżeli ktoś chce mieć wszystko razem w jednym miejscu, nie wiem, na iPadzie czy w telefonie, czy chcecie mieć, wydrukować sobie.
To tyle. Słuchajcie, dziękuję Wam za dzisiejszą herbatę. Jak macie jakiekolwiek pytania, to jeszcze chwilkę poczekam, czy ktoś z Was tutaj coś się zapyta w komentarzu lub da znać. A z ogłoszeń przypominam, że jutro rozpoczyna się siedem dni w kolorach czakr. Taki bezpłatny mini kurs, także jeżeli się nie zapisałaś na ten kurs jeszcze, to zapisz się, dlatego że jutro to rusza i jest tu możliwość o tym, aby się wprowadzić w podróż czakr i też ruszył, ruszyła, otwieraliśmy, otworzyłyśmy bramy do zapisywania się na kurs Podróż po czakrach. Podróż po czakrach jest moim kursem online, tutaj jest kilka osób, które w tym kursie uczestniczą i wiem, że sobie chwalicie ten kurs, także mam nadzieję, że więcej osób dołączy. Kurs działa tak, że trwa on osiem tygodni. Każdego tygodnia odkrywamy nową czakrę i wgłębiamy się w tą czakrę. Dla każdej czakry jest praktyka jogi, medytacja, dodatkowe ćwiczenia. Oczywiście też są spotkania live z Wami i pytania, pytania, odpowiedzi. Także jest dużo informacji w tej edycji kursu. Tutaj dla osób, które już brały wcześniej, to teraz Wam powiem, że dodam kilka rzeczy. Będzie na przykład też aroma, aroma, aromatoterapia. <laughs> Także Wam też powiem, jakie olejki na przykład aromatyczne używać przy każdej kolejnej czakrze i różne inne informacje. To tyle. I tutaj do tego kursu możecie się zapisać. To jest troszkę droższy kurs, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale on naprawdę się opłaca, dlatego że tutaj macie praktykę na całe życie, bo każdy z Was, kto zakupi dostęp do kursu, to może z niego korzystać cały czas. Także wiem, że w kursie biorą udział osoby, które brały już wcześniej i cały czas dołączają. Poza tym macie dostęp do wszystkich materiałów, także macie praktykę przez cały czas, kiedy tylko chcecie, z wszystkimi czakrami. I tutaj też jest możliwość płatności w ratach. Ale zapraszam Was do uczestniczenia siedem dni w kolorach czakr, dlatego że tam też będzie super oferta na koniec tego, tego wyzwania. Także Was zapraszam. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Tu wszystko zaraz opiszę w opisie tego filmu i widzimy się za tydzień na herbacie. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Właśnie, Iwona i Anna polecają kurs, tak. <laughs> Ja też Wam go polecam, bo myślę, że jest to coś, co warto, każdy powinien sobie cały czas regulować wszystkie swoją pracę z czakrami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za spotkanie dzisiejsze z herbatą. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Satnam. Pa, pa.